E, witam. Tutaj krótkie spojrzenie na rynek. E, już po otwarciu dzisiaj. Mm, Wczoraj mi się nie dało nagrać e, spojrzeniu, spojrzenia e, na rynek przed otwarciem, ponieważ no, byłem poza domem. E, ale dobra, skupmy się na tym, co, co się tutaj obecnie dzieje. Mm, To mianowicie, e, no na ten moment otwieramy się gapem, ale wróćmy sobie jeszcze też do wczorajszego dnia. Czyli tutaj mieliśmy, mieliśmy wybicie, tak? Mm, Tutaj jeszcze tej sesji obecnej mi w Stanach nie pokazuje, bo mam piętnastominutowe opóźnienie. E, Natomiast e, no, mieliśmy wybicie mm, i zaakceptowaliśmy to wybicie, tak? Domknęliśmy tego gapa tutaj, mm, który, e, który znajdował się na poziomie sześć cztery, sześć pięć jedenaście mm, i domknęliśmy go, więc, więc no wygląda to, to pozytywnie, tak? Po, po stronie długiej i zwiększa szanse na kontynuację. Natomiast dzisiaj, mm, co my tutaj mamy, no to overnight mamy sto procent long, tak? Mamy gapa, e, co prawda teraz zostawiamy tego gapa mm, na, e, na dziesięć centów. E, No i zobaczymy, tak? No, zalecane jest z tym, z tym gapem iść, jeżeli nie zostanie dość szybko domknięty. Jeżeli by został domknięty, no to obserwacja, czy uda nam się, pierwszym punktem referencyjnym będzie tutaj e, ten dołek z overnighta. Jeżeli dołek z overnighta był e, pokonany, to możemy tutaj odwiedzić, tak? Z tym bardziej, że tutaj tą, tą drugą, drugą stronę, e, gdybyśmy weszli w tą wartość z dnia poprzedniego, no to, no to może, moglibyśmy odwiedzić, tak? Tutaj tą, mm, e, tą drugą stronę wartości. E, natomiast e, to jest gdyby, tak? Natomiast na ten moment gap nie jest domknięty i też e, dzisiaj mamy wtorek. Dzisiaj mamy wtorek, ok. Czyli nie mamy dzisiaj danych, jutro mamy dane. E, no, także, także obserwacja, tak? Obserwacja, co się z tym gapem będzie działo, jaka będzie pewność mm, na otwarciu. E, ja tutaj miałem kontra, ja tutaj sobie budowałem e, shorta pod kontraukcję, dlatego trochę później dzisiaj e, nagrałem e, spojrzenie na rynek. Natomiast zamknąłem go przed, przed samym otwarciem. Mm. Tutaj, tutaj go zacząłem go budować w okresie, w okresie H, e, w okresie I jeszcze dobudowałem, no i tutaj miałem stopy, tak? Tutaj się skaszowałem, bo no tak jak mówię, nie chcę walczyć z trendem, tak? Złapałem tutaj, bo wydawało mi się, że to jest takie no, mechaniczne kupowanie, tak? Tutaj te dołki obok siebie były.
E, dlatego też sugerowałem się tym, że, że, że możemy dostać jakąś kontraukcję. Natomiast nie polowałem na jakiś większy ruch. E, jeżeli miałbym łapać jakiś większy ruch, czyli powrót tutaj do tej wartości z dnia poprzedniego, e, no to, e, no to wolałbym go złapać, jakbyśmy tutaj weszli i gdzieś tutaj sobie jeszcze dobudować tą pozycję, tak? E, ale to z, z trendem, jeżeli, jeżeli gramy po prostu, jeżeli jest właśnie wybicie z równowagi, to ja zauważyłem, że, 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 że to po prostu działa, mm, nie działa tak bardzo, nie? Na przykład wczoraj ja akurat nie byłem przy komputerze, ponieważ no nie, nie miałem takiej możliwości. Natomiast wczoraj no mieliśmy, nie? Otwarcie poza zasięgiem dnia poprzedniego, wejście tutaj do tej wartości, no ale nie odwiedziliśmy tej drugiej mańki, nie? I to jest właśnie, to, to, to się bardziej sprawdza, jak jesteśmy w środowisku rotacyjnym. Natomiast teraz mamy wybicie z równowagi i, i, no i mamy trend do góry, tak? E, jasne. E, jakąkolwiek zmianą trendu będzie dopiero zaprzestanie jedno interwałowania do, do góry, tak? A na razie, na razie tego nie dostaliśmy. Więc y, obserwacja y, i zobaczymy. E, życzę udanych trade'ów i wspaniałych.